Dzień dobry, witam Państwa w pierwszym powakacyjnym programie i zapraszam na wczesnojesienną przejażdżkę w towarzystwie znanego w środowisku motocyklistów kolekcjonera starych jednośladów. A skoro mowa o zabytkowych pojazdach, to warto słów kilka powiedzieć o historii motocykla, no i o tym, jak rodzi się motocyklowa pasja.
Historia motocykla zaczęła się jeszcze w dziewiętnastym wieku. Wszyscy, w większości, jak ktoś pisze historię motocykla, to pierwsze, co się pojawia, to Gottlieb Daimler z swoim pomysłem wstawienia silnika jednocylindrowego w drewnianą ramę. Trudno powiedzieć, że to jest motocykl, bo ma jeszcze kółka z boku, także to taki troszeczkę rowerek dziecięcy z silnikiem, ale już uznaje się, że to jest jednoślad. Natomiast tak naprawdę motocykle, które możemy uznać za motocykle, to są rowery, do których doczepiane były silniki, które już powolutku zaczęły być miniaturyzowane, mieściły się w tych rowerowych ramach i to mamy, można powiedzieć, początek dwudziestego wieku. Nie ma jakichś takich opracowań, kiedy dokładnie pierwsze motocykle się pojawiły na naszych drogach, tutaj na terenie Polski. No na pewno już odzyskanie niepodległości spowodowało, że ten rozwój motocyklizmu na terenie Rzeczypospolitej już ruszył, że tak powiem, z kopyta. Jeśli chodzi o zabytkowość, no to pewnie tak jak ze wszystkim. Coś, co jest już nieprodukowane, coś, co jest trudno dostępne, no wiadomo, staje się obiektem pożądania. Kolekcja, jak gdzieś kiedyś przeczytałem, zaczyna się od momentu, kiedy to, co uzbieraliśmy, zaczynamy porządkować i ustawiać w jakiejś właśnie harmonii, możliwością prezentacji i obejrzenia bez problemu każdej sztuki. Wtedy jest moim zdaniem kolekcja, bo no, ustawienie wielu nawet motocykli, gdzie nie możemy do nich dojść i zobaczyć, na czym polega różnica między jednym a drugim, no to nie jest kolekcja, tylko zbieractwo.
A już teraz zaglądamy do parku maszyn Sebastiana Zonika, pasjonata motocykli i kolekcjonera starych jednośladów, własnymi rękoma przywracającego im dawną świetność. O swoich kilkudziesięciu eksponatach pan Sebastian z zawodu artysta plastyk mógłby rozprawiać godzinami, a jego pasja zaczęła się w sposób nietypowy.
Koleżanka kiedyś zapytała się, czy nie znalazłbym kogoś, kto by mógł jej po prostu pomóc w posprzątaniu z piwnicy w bloku. No i powiedziałem, że ja jej pomogę. I tak to się zaczęło, ponieważ w tej piwnicy znalazłem pierwszy motocykl. E, to były jeszcze lata dziewięćdziesiąte. E, jej był zupełnie niepotrzebny do niczego, a ja wtedy byłem młodym chłopakiem, zafascynowała mnie konstrukcja tego wynalazka. To jest dwudziesty dziewiąty rok, motocykl standard niemiecki. Ja jeździłem na motocyklach jako młody człowiek, miałem jakieś tam proste motocykle czy motorowery i dla mnie to była maszyna, duży motocykl, tak? To jakby w, w oczach moich, no to tak jakby troszeczkę taka sytuacja upgrade'ująca mnie, tak? Że nagle mam coś, co jest dużego. Po tym motocyklu był kolejny i kolejny i następny i apetyt rósł w miarę jedzenia. To zawsze były jakieś motocykle z przypadku, to większość motocykli w mojej kolekcji to gdzieś się po prostu pojawiło, gdzieś je zobaczyłem, gdzieś je zobaczyłem na jakimś zdjęciu, tropiłem te motocykle, wyszukiwałem, odkupowałem, czasami poszukiwałem motocykli, które były u mnie w rodzinie, a czasami to były takie sytuacje, że po prostu ktoś gdzieś w jakimś albumie pokazał mi jakąś fotografię, ja drążyłem temat i finalnie odszukiwałem i odkupowałem ten motocykl. W większości przypadków to były motocykle, które nie nadawały się do uruchomienia, trzeba było je kompletować. Te procesy trwają latami, to jest zbieranie części, zbieranie materiałów, badania takie typowo historyczne. Trzeba się każdego modelu nauczyć, trzeba to wszystko jakby wyszukać. Ja nie mam jakiejś tam wielkiej kolekcji tych motocykli, jakiegoś tam wielkiego wkładu w tą branżę, jest to tam kilkadziesiąt maszyn, ale to wynika właśnie z tego, że ja to robię niespiesznie. Sporo motocykli u mnie to są takie projekty, które sięgną latami, kiedy ja zbieram części, zbieram wiedzę, zbieram materiały. Bardzo często robię po kilka motocykli tego samego typu z kilku różnych roczników, no bo ta jakby wiedza, którą się zdobywa po czasie, powoduje to, że człowiek wie, że no w takim roczniku tego modelu ma być taka lampka, a w innym inna lampka i te części przekładamy. No i ten proces trwa miesiącami, latami. Ja uważam, że lepiej jest więcej poświęcić czasu na właściwe, historyczne odbudowanie danego modelu niż samą jazdę, bo jazda tymi motocyklami w dzisiejszych warunkach nie jest jakąś super przyjemnością, no chociaż jest to inne zupełnie doznanie, tak? Ale mając motocykle współczesne gdzieś tam, to widać po prostu, że to jest przepaść, tak? Tutaj tego komfortu nie mamy, tych, nie wiem, hamulców, możliwości i tak dalej. Natomiast sama w sobie jazda jest też frajdą, tak? Natomiast większą frajdą jest samo odbudowywanie i poszukiwanie tych wszystkich elementów do tego, tak? I zdobywanie wiedzy. Czasem te motocykle u mnie są gotowe do jazdy i trafiają na emeryturę, na półkę, a czasami są to takie motocykle, które pozyskujemy jako, trochę to nazywam jako mebel, tak? Ponieważ one są w stanie zachowania, od nowości nierestaurowane, w dużym stopniu kompletne I wtedy one trafiają po prostu jako eksponat. Tutaj za mną stoi Ariel, model B, to jest dwudziesty siódmy rok, użytkowany od początku w jednej rodzinie. Można powiedzieć, że jestem jego drugim właścicielem. Ten motocykl pewnie by zaczął jeździć, jeśli by się go usprawniło, natomiast on sam w takiej formie, w jakiej jest, powinien zostać w takim stanie zachowania i no, my traktujemy go jako po prostu eksponat. I on trafia na półkę po to, żeby podziwiać jego stan, jego, jego wzorzec jakby zachowania. Za mną jest tutaj kolejny ciekawy motocykl, to jest B M W R dwa, rocznik trzydziesty pierwszy. Jest to ciekawy motocykl na tle innych tego typu motocykli B M W, bo nie dość, że ma piękną sylwetkę, to jeszcze jest to jedna z pierwszych serii produkcyjnych. Dość rzadki i trudny motocykl do skompletowania. Ten jest w pełni jeżdżący, można z niego korzystać. Jest na tyle śliczny i ładny, że warto na niego sobie czasami po prostu popatrzeć i zobaczyć, jaką sztuką było zaprojektowanie takiej linii, która no, jest niepowtarzalna. Mamy motocykle duże i mamy motocykle małe. Za mną stoi duży motocykl, przykład większego motocykla, może nie największego, ale większego, amerykański Harley Davidson, model W L A, czterdziesty drugi rok. Przyjemny do jazdy, gabarytowo wygodny, ale to jest amerykański kawałek historii. Natomiast na półce na górze możemy zobaczyć polską historię. W Polsce mieliśmy też odpowiedniki tego typu motocykli, jeśli chodzi o gabary, to nawet większe. No na półkę bym takich nie zmieścił i takich też nie posiadam w kolekcji, ale to, co tutaj na górze widzimy, to jest przekrój na przykład motocykli powojennych polskiej produkcji, mniejszych motocykli, ale równie istotnych, bardzo cenionych przez polskich kolekcjonerów. Uważam też, że to są bardzo ładne motocykle. Czy to jest Sokół, który tu widzimy czarny, maluteńki Sokolik sto dwadzieścia pięć, czy różne wersje, wersje specjalne S H L-ek. Biała, zwana defiladową S H L-ką, służąca w marynarce wojennej. Mamy niebieską, która służyła w Poczcie Polskiej w łączności, czy wersję wiśniową, to tak zwana wersja eksport, przez niektórych nazywana eksportową, bo ona wychodziła w lepszym zestawie wizualnym, rzadszy model. Każdy z tych motocykli na swój sposób zachwyca. Teraz stoimy przy motocyklu radzieckim. Jest to motocykl T I S A M sześćset. To były motocykle produkowane w latach trzydziestych i czterdziestych i na potrzeby wojska, generalnie i jakichś tam służb innych. Nie był to motocykl cywilny. Dosyć rzadki motocykl, niewiele jest takich motocykli w ogóle u nas w kraju, niewiele jest na świecie. Mam ich kilka w swojej kolekcji. To jest motocykl, który jest motocyklem trudnym do zrobienia. Nauczenie się tego motocykla historycznie, zdobycie materiałów do niego, nauczenie się, jak ma być skomplikowany rocznikowy dany egzemplarz i w ogóle zdobycie części jest bardzo wymagające i to cieszy. Mnie akurat na przykład najbardziej cieszy w takiej pracy przy tych motocyklach zdobywanie tej wiedzy, właśnie zdobywanie, e, tych umiejętności, tego, jak to ma wyglądać. No i oczywiście finalny efekt.
Rodzą się bardzo powoli w bólach, bo zdobywanie tych części do tych motocykli jest trudne, zwłaszcza w aktualnej sytuacji, gdzie nie mamy dostępu do rynku zagranicznego, gdzie możemy pozyskać te elementy. Natomiast wierzę w to, że w przeciągu kilku miesięcy pierwsze egzemplarze wyjadą sobie spokojnie na drogi. Jak wspomniałem już, moja historia zaczęła się od jednego pewnego motocykla. Dokładnie motocykla Standard, model B T sześćset, motocykla turystycznego wyprodukowanego w dwudziestym dziewiątym roku. On jest za nami, stoi w tamtym miejscu. Jest kompletowany <laughs> już przez wiele, wiele lat przeze mnie, bo się uparłem, że będzie to motocykl, który będzie maksymalnie oryginalny, na tyle, na ile mi się uda do niego dozbierać tych części. Zostało mi do skompletowania niewiele tych elementów, głównie osprzęt kierownicy poprawny czy lampy. Motocykl jest już uruchomiony, wyremontowany mechanicznie, natomiast nie pomalowany jeszcze, nie zebrany tak jakby w całość. No, potrzebuję tych trochę jeszcze elementów. On sobie tutaj stoi na tej półeczce, jak coś kupię, to sobie układam koło niego części, czy przykręcam, czy dokręcam. Moim zdaniem jest już na dobrej drodze, bo tych elementów nie zostało wiele. Ten motocykl ma oczywiście wózek boczny. Jest to wózek boczny, który był standardowo montowany do tego motocykla e, przez fabrykę. Jest to wózek nazywany typem Cygaro. Nie jest to wózek boczny fabryki macierzystej motocykla. Jest to innego producenta, ale był sprzedawany w fabryce czy u dystrybutora jako zestaw. Ciekawostką jest też to, że firma Standard Gutbrod istnieje do tej pory. Ona produkuje dzisiaj kosiarki, jakieś agregaty prądotwórcze, ale zachowała się dokumentacja. Ja y, pisząc do nich maila, podając numer nadwozia tego motocykla, uzyskałem informację, kto, kiedy go kupił i w jakiej konfiguracji on opuścił fabrykę, w jakiej konfiguracji został też sprzedany. Ja dokładnie wiem, jak ten motocykl ma wyglądać. No dzięki temu też, też buduję tą determinację do tego perfekcyjnego bardzo odrestaurowania. Na sam koniec warto powiedzieć jeszcze o motocyklu polskim Sokół sześćset. Jest to jeden z tych motocykli moich dyżurnych, którymi ja jeżdżę na co dzień. Na tym motocyklu często w jakichś tam rajdach biorę udział, czy, czy mistrzostwach polskich pojazdów zabytkowych. I on jest taki troszeczkę i zakurzony, i trochę zaolejony, no ale jest to taki wierny towarzysz, motocykl, który zawsze dojedzie do końca, zawsze przejedzie. Czasami ma lepsze dni, czasami gorsze, ale jest troszeczkę taką konstrukcją niezniszczalną. No takie też były założenia jego konstruktora, pana Tadeusza Rudawskiego. Był to motocykl przeznaczony dla wojska, ale też trochę dla turystyki. I miał być motocyklem solidnym i też takim na tyle prostym, żeby go nie było łatwo uszkodzić. No i on tak się rzeczywiście zachowuje. No, jest przyjemny do jazdy, jest dosyć wytrzymały i naprawdę no, potrafi różne terrory drogi i terrory jego traktowania znieść. No, dzięki temu jest to jeden z moich ulubionych motocykli w mojej kolekcji. Teraz ładnie mówię, tak jakby wygląda trochę cywilnie, ale docelowo u mnie zostanie on kiedyś przemalowany na motocykl wojskowy, ponieważ pierwotnie on był w zielonych kolorach.
On przez ostatnie lata jeździ w takim właśnie malowaniu jakby chwilowym, natomiast finalnie będzie to motocykl typowo wojskowy, zielony i tak też stanie gdzieś tam w jakimś tam czasie na którejś tam półce, ale póki co jest wiernym towarzyszem rajdów.
Mam nadzieję, że udało nam się odrobinę zaszczepić u Państwa motocyklową pasję. Dziś w programie to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam za miesiąc. Do zobaczenia.